Cześć! Witam w kolejnym odcinku suplementacji bez suplementacji, w którym powiemy sobie o elektrolitach, mikroelementach. W tym odcinku jednak głównie o elektrolitach. Wszystko oprzemy oczywiście o gęstość odżywczą naszego jedzenia, bowiem suplementacja bez suplementacji no to w zamyśle sposób na dostarczenie do naszego organizmu całego mikro, no bez potrzeby łykania żelowych kapsułek, sprasowanych tabletek czy innych kropelek. Na początek przypomnijmy sobie, o co w ogóle chodzi z tym całym mikro. Elektrolity, czyli pierwiastki naturalne występujące w naszym organizmie, tam w naszej krwi, osoczu, płynach tkankowych. W odróżnieniu od przewodników superjonowych, czyli elektrolitów stałych, te elektrolity, które mamy na myśli, to roztwory wodne jonów sodu, potasu, wapnia, magnezu, ale również chlorku i fosforanu. I wszystko to hop do kupy odgrywa bardzo ważną rolę w gospodarce wodnoelektrolitowej, w przewodzeniu impulsów nerwowych czy utrzymywaniu prawidłowego ciśnienia osmotycznego. No a gospodarka wodnoelektrolitowa to przecież regulacja pracy mięśni z sercowym na czele, czy wpływ na regenerację tkanek, a no, jeśli weźmiemy pod uwagę, że to również równowaga wodna organizmu, no to wiadomo, nie? Tam bez wody organizmy żywe zwykle po jakimś czasie przestają być żywe. Mikroelementy, mikroskładniki, czy po prostu pierwiastki śladowe są to pierwiastki chemiczne, które występują w bardzo małych, wręcz śladowych ilościach w organizmach roślinnych i zwierzęcych. Co oznacza zwrot bardzo małe ilości? No, podając za podręcznikiem z biochemii, u ludzi zapotrzebowanie na te pierwiastki wynosi poniżej stu miligramów na dobę. Nie będziemy się tutaj doktoryzować, ale jest jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, a mianowicie na podział mikroelementów. Nierzadko bowiem spotkacie się z pojęciami mikroskładników lub mikronutrientów i wspomnianych pierwiastków śladowych. I wystarczy, że zapamiętacie, iż owe mikronutrienty to pierwiastki występujące w roślinach i niezbędne dla ich rozwoju, a pierwiastki śladowe to te występujące w bardzo małych, no, śladowych stężeniach, nawet jeśli są one nieaktywne biologicznie.
W każdym z opracowań znajdziecie niezbyt odkrywczą informację, że niedobór lub też nadmiar tych pierwiastków może prowadzić do różnych zaburzeń fizjologicznych. No, one są po prostu niezbędne, czy to do celów budulcowych, wchodzą w skład płynów ustrojowych naszego organizmu, czy niektórych enzymów oraz wywierają wpływ na regulację czynności narządowych i ogólnoustrojowych. Przy okazji, przy końcu tej teorii dodam, że do mikroelementów w diecie człowieka zaliczymy jod, żelazo, fluor, bor, kobalt, miedź, chrom, cynk, mangan, molibden i selen. No i jeśli w tym momencie macie takie hello, nie, to jakby z jedenaście mikrosłów, a przecież skala Andy wymieniała trzy razy więcej, no więc jeśli macie takie coś, to pamiętajcie albo przypomnijcie sobie, że w skali odżywczości doktora Fuhrmana braliśmy pod uwagę również błonnik, elektrolity, witaminy e, czy fitosterole. O gęstości odżywczej było więcej w tym filmie, a dzisiaj zabieramy się osobno za elektrolity e, i mikroskładniki. Mikroskładniki to chyba już pójdzie w kolejnym materiale. Elektrolity, e, czyli wymieniamy ciurkiem sód, potas, magnez, wapń. Sód, potas, magnez, wapń plus chlorki i fosforany. W pierwszej części filmu jak zacząć przygodę z ketozą wymieniłem szybko, co tam można jeść. Teraz rozwinę nieco temat. Skupimy się na czterech głównych pierwiastkach, czyli jeszcze raz sód, potas, magnez i wapń. Sód. A tutaj będzie krótko, bo zwyczajnie nie ma co pi- nie ma co solić. E, zalecana dawka sodu to jakieś dwa tysiące miligramów na dobę. Gdybyśmy chcieli suplementować sód w najprostszy ze sposobów, to wystarczy płaska łyżeczka soli, około pięciu gramów. E, w przypadku sodu częściej jednak spotkamy się z sytuacją nadpodaży niż niedoboru. E, to wyłączając rzadkie sytuacje typu nie jadam przetworzonych pokarmów, nie używam soli, no to sodu w diecie generalnie nam nie brakuje. Wystarczą, słuchajcie, dwie przeciętne parówki, a kilka plastrów na przykład żółtego sera i mamy pięć gramów soli. I jasne, na dietach keto raczej unikamy takiego zestawienia, ale niech rzuci kamieniem ten, który nie dodaje do potrawy sera. A że co, że na keto to te twarde jemy, tak? Hmm? Jasne, słuchajcie, to prowokacja była. Twarde sery w typie parmezan zwykle zawierają mniej więcej dwa razy więcej soli niż przemysłowe, żółte, te takie seropodobne coś. Naprawdę chcecie jeszcze dosalać wodę?
Natomiast jakby kontynuując temat, jeśli chodzi o niedobory, no to celowo mówię o nich na końcu, bowiem występują stosunkowo rzadko. Jeśli nie jesteś amatorem sportów wytrzymałościowych czy światowej klasy sportowcem, albo nie wiem, nie bierzesz udziału w torturach wodnych, no to raczej nie narazisz się na przewodnienie hipotoniczne, czyli tak zwane zatrucie wodne. Klasycznymi objawami hiponatremii, czyli niedoborów sodu, będą zaburzenia koncentracji i funkcji poznawczych, osłabienie, wymioty, splątanie, drgawki, śpiączka, zatrzymanie oddechu, akcji serca i śmierć. Potas. O potasie zaraz za sodem, bowiem jeśli kiedyś słyszeliście o pewnym enzymie białkowym uczestniczącym w transporcie kationów sodu i potasu, no to słyszeliście tym samym o tak zwanej pompie sodowo-potasowej. Słuchajcie, potas ma istotny wpływ na równowagę wodną w naszym organizmie. Pomaga w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi, wspiera nasz układ nerwowy i sercowo-naczyniowy. No, sami więc widzicie, że odpowiedni poziom kalium ma duże znaczenie dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Hipokalemia, czyli niedobór potasu, to między innymi niekontrolowane skurcze mięśni, przewlekłe zmęczenie, nerwowość, no ale również nadciśnienie czy nieregularne bicie serca. Efektem niedoboru potasu będzie też uczucie mrowienia w rękach, nogach, no oraz obrzęk tych kończyn. Zapotrzebowanie na potas będzie oczywiście zależało od wieku. W przypadku dzieci często bierzemy tutaj pod uwagę masę ciała. Natomiast uśrednione wartości dla osoby dorosłej to od trzech i pół do czterech tysięcy siedmiuset miligramów. Około pięciu gramów będzie akurat. Skąd potas na dietach keto? Orzechy i nasiona, słuchajcie, makadamia trzysta siedemdziesiąt miligramów na sto gramów produktu, pekany czterysta dziesięć miligramów, orzechy włoskie czterysta czterdzieści miligramów, orzechy piniowe sześćset, nerkowce sześćset sześćdziesiąt miligramów na sto gramów produktu. Nerkowce jemy rzadziej, ale to z uwagi na inny makroskładnik. Orzechy laskowe sześćset osiemdziesiąt miligramów, pistacje, prawdziwa petarda, ponad tysiąc miligramów na sto gramów pistacji. Migdały, no to jakby na końcu, no bo to przecież nie są nawet orzechy. W tych surowych nawet siedemset trzydzieści miligramów. Dalej orzeszki ziemne siedemset miligramów na sto gramów takich orzeszków. Pestki dyni dziewięćset dwadzieścia miligramów, słonecznik sześćset czterdzieści do sześciuset pięćdziesięciu miligramów. No a skoro o fistaszkach mowa, to oczywiście pozostałe strączkowe, żeby wymienić na przykład fasolę nerkowatą. tysiąc czterysta miligramów na sto gram takiej fasoli. Dalej fasola azuki tysiąc dwieście pięćdziesiąt, fasola pinto, to są takie już no, rzadsze fasole tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, fasola pinto, fasola biała zaledwie trzysta miligramów, soczewica trzysta siedemdziesiąt miligramów, groszek cukrowy dwieście czterdzieści, zielona fasolka dwieście dziesięć miligramów potasu na sto gramów produktu. No dalej mamy takie produkty, takie propozycje jak awokado sześćset miligramów, szpinak pięćset osiemdziesiąt, pomidory dwieście czterdzieści miligramów, ale również, słuchajcie, łosoś, buraki, czy dla osób niespecjalnie zajmujących się dietami ketogennymi, chociażby ziemniaki czy arbuz. E, oczywiście na niskich węglach ziemniak też się zmieści, no ale co do zasady jednak nie jadamy tych ziemniaków zbyt często. Mistrzami w zawartości potasu będzie proszek kakaowy, najlepiej nieodtłuszczony, to jest ponad tysiąc pięćset miligramów na sto gramów takiego proszku. No a dla tych, którzy mogą sobie pozwolić, no również suszone morele czy figi. I jak zatem widzimy, widzicie, dostarczenie odpowiedniej ilości potasu nie jest wyzwaniem dla tych, którzy jedzą warzywa, orzechy czy ziarno. Nie wymieniam wszystkich źródeł, ale jak jecie chwasty i warzywa, to zjadacie również potas. Papryka, pomidor zalane tłustą śmietaną, albo rukola z ziarnem słonecznika, roszponka z papryką, fasolą nerkowatem, nerkowatą i ziarnem dyni. No a do tego wszystkiego oliwa z oliwek. Nie? <laughs> No ale to nie ze względu, to nie ze względu na potas. Magnez. Niezbędny do życia, aktywuje enzymy w przemianach wewnątrzkomórkowych, uczestniczy w syntezie białka, w skurczu mięśni, przewodzeniu impulsów nerwowych. Bierze udział w procesach termoregulacji oraz regulacji ciśnienia krwi. Wpływa pozytywnie na gęstość kości, zmniejsza prawdopodobieństwo cukrzycy typu drugiego. Tak. Magnez bierze udział w regulacji stężenia glukozy we krwi.
Niedobory magnezu mogą prowadzić do zaburzeń metabolicznych, ale co ważniejsze, do zaburzeń nerwowo-mięśniowych i sercowo-naczyniowych. Hipomagnezemia może objawiać się ogólnym i przewlekłym zmęczeniem, brakiem energii, ogólnym osłabieniem mięśni, skurczami, tutaj popularne skurcze łydek, te poranne, ale również drżeniem mięśni, zaburzeniami czucia. Kołatanie i zaburzenia rytmu serca, napady drgawek czy zaburzenia świadomości to objawy już cięższych niedoborów. I specjalnie dla Was, drogie panie, wspomnę, że nadmierne wypadanie włosów czy łamliwość paznokci to też może być sprawka niedoborów magnezu, no nie tylko cynku czy biotyny. No ale to oczywiście objawy niespecyficzne, znaczy niespecyficzne znaczy takie mogące wynikać nie tylko z niskiego poziomu tego pierwiastka. Jeśli chodzi o zapotrzebowanie, w literaturze najczęściej spotkamy się z ilością od trzystu do czterystu dwudziestu miligramów na dobę. Panie mniej, panowie więcej. No chyba że panie w ciąży, wtedy tak mniej więcej jak panowie. E, skąd magnez w diecie? No na pewno nie ma potrzeby wpychania sobie w twarz proszków i tabletek. Na początku orzechy i ziarno, bo skoro znajdziemy tam potas, no to ciekawe, czy i magnez. Makadamia sto trzydzieści miligramów na sto gramów. Tutaj zauważcie, że wartości będą niższe, ale i zapotrzebowanie dzienne jest znacznie niższe. Pekany sto dwadzieścia miligramów na sto gramów. Gramów, właśnie, gramów, a nie gram. E, orzechy włoskie sto sześćdziesiąt miligramów, orzechy piniowe dwieście pięćdziesiąt miligramów, nerkowce dwieście dziewięćdziesiąt miligramów na sto gramów nerkowców. Orzechy laskowe to średnio sto sześćdziesiąt miligramów, pistacje sto dwadzieścia, migdały trzysta. E, orzeszki ziemne sto siedemdziesiąt miligramów, pestki dyni dwieście sześćdziesiąt, słonecznik trzysta dwadzieścia miligramów na sto gramów produktu. Strączki. Hmm, prócz mniej znanych odmian jak wspomniana wcześniej Azuki i Pinto, Azuki sto trzydzieści miligramów, Pinto sto osiemdziesiąt miligramów, ale prócz tych mniej znanych oczywiście moja ulubiona fasola nerkowata, fasola kidney, sto czterdzieści miligramów na sto gramów tej fasoli. Ja uczepiłem się tej konkretnej, bo to naprawdę dobre źródło pierwiastków, a i białko nie najgorsze, cena świetna.
A w warzywach, słuchajcie, w warzywach nie znajdziemy jakiegoś bogactwa magnezu. Szczaw to będzie w okolicach dziewięćdziesięciu miligramów, rukola pięćdziesiąt miligramów, awokado trzydzieści miligramów na sto gramów, ale kakao znowu pięćset miligramów na sto gramów takiego proszku kakaowego, przypomnę, najlepiej nieodtłuszczonego. I ja wiem, że pewnie nie jadacie tego prochu łyżkami, no ale macie gorzką czekoladę, czy po prostu kakao na mleczku kokosowym, śmietance, czy na wodzie. No, oczywiście najlepiej na pikantnie, bo kto by się zalepiał i po co poliolami. Słuchajcie, da się? Oczywiście, że się da. Następnym razem zamiast pytania jabłczan czy cytrynian magnezu skupcie się lepiej na kwestii migdałów, pestek słonecznika i gorzkiej czekolady. Wapń. Pewnie nie zaskoczę Was stwierdzeniem, że wapń to kolejny pierwiastek niezbędny do funkcjonowania naszego organizmu. Wszyscy kojarzymy go z materiałem budulcowym, na przykład kości czy zęby, ale wapń bierze również udział na przykład w procesie krzepnięcia krwi, jako aktywator, aktywator enzymów. Reguluje również pracę układu nerwowego, ma wpływ na pracę mięśni czy wydzielanie naszych hormonów. I hipokalcemia, czyli niedobór wapnia w łagodnej formie, to przynajmniej według lekarzy i naukowców, częsta przypadłość w czasach, gdy nasze jedzenie często tylko z wyglądu jest podobne do prawdziwie odżywczego pokarmu. I tutaj również inne niedobory, na przykład magnezu czy witaminy D trzy, te inne niedobory również mogą odpowiadać za obniżony poziom wapnia. Natomiast do objawów niedoboru, do hipokalcemii zaliczymy znowu drętwienie czy mrowienie kończyn, osłabienie lub skurcze mięśni, zawroty głowy czy zwolnienie akcji serca. Sami zatem widzicie, że po raz kolejny, podobnie zresztą jak w przypadku innych elektrolitów, zdiagnozowanie hipokalcemii na podstawie wymienionych objawów jest niemal niemożliwe. No ale może działać jako sygnał alarmowy, który skłoni nas do zrobienia konkretnego badania. Mam tutaj oczywiście na myśli jonogram. Dzienne zapotrzebowanie na wapń dla osoby dorosłej zostało określone na poziomie tysiąca miligramów. Więcej u dzieci od dziesiątego do osiemnastego roku życia, u kobiet po pięćdziesiątym, a u mężczyzn po sześćdziesiątym piątym roku życia. W tych przypadkach będzie to nieco więcej. Skąd wapń w naszej codziennej diecie? Pierwsze, na co zwrócę uwagę, to woda. Tak, dobra zmineralizowana woda to często dwieście i więcej miligramów wapnia na litr e, o niezłej, wręcz bardzo dobrej przyswajalności. Według niektórych badań wchłanianie wapnia z wód mineralnych może być lepsze niż z popularnych produktów mlecznych. No przecież w naszej świadomości często to właśnie nabiał uchodzi za najlepsze źródło tego pierwiastka.
Mleko i jego przetwory, w tym często przywoływany żółty ser. osiemset i więcej miligramów w stu gramach takiego sera. Słuchajcie, to sporo, nie? Bo to ponad siedem razy więcej niż samo mleko, gdzie znajdziemy sto, tam sto dwadzieścia pięć czy sto trzydzieści miligramów na sto gramów produktu. To więcej żółty ser, to więcej niż z twarogu czy niż w jogurtach. Tylko jeśli chodzi o nabiał, to ja nie będę się rozwodził, ponieważ spożywanie mleka i przetworów mlecznych jako źródła wapnia jest mocno dyskusyjne. W skrócie, mleko prędzej doprowadzi nas do niedoborów wapnia niż wzmocni nasze kości czy nasze zęby. Ryby, a w zasadzie rybiątka. Te konserwowe szproty czy sardynki oczywiście zjadane z ościami. Nawet do tysiąca miligramów na sto gramów produktu. Sezam dziewięćset pięćdziesiąt miligramów wapnia w stu gramach sezamu. No, skoro sezam, no to oczywiście również pasta tahini czterysta trzydzieści miligramów wapnia. Nasiona chia sześćset trzydzieści miligramów, mak, uwaga, tysiąc czterysta czterdzieści miligramów na sto gramów. Migdały, żeby nie było, że zapomniałem, dwieście pięćdziesiąt miligramów, orzechy włoskie, pistacje i orzechy laskowe od stu do stu dziesięciu miligramów na sto gramów takich orzechów, brokuły i kiełki brokuła sto i więcej miligramów, jarmuż sto pięćdziesiąt miligramów na sto gramów jarmużu. Oczywiście nie może zabraknąć fasoli nerkowatej sto czterdzieści miligramów na sto gramów, ciecierzyca sto miligramów, natka pietruszki sto czterdzieści, pestki dyni czy ziarno słonecznika od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu. I dawno nie było nic o jajkach, to jaja w żółtku sto trzydzieści miligramów wapnia, podczas gdy w całym jajku znajdziemy około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu miligramów na sto gramów jaja. Pamiętajcie, że obok niedoborów, czyli hiponatremii, kalemii, magnezemii i kalcemii, może wystąpić również hiper, czyli zbyt duże stężenie danego pierwiastka we krwi, ale to inny i o wiele rzadszy, mniej częsty temat. Wiedzcie również, że w przypadku elektrolitów, a w zasadzie ich niedoborów, objawy są na tyle niespecyficzne, że samo ich występowanie nie będzie oznaczało, tak wiecie, jeden do jednego, że brak Wam magnezu czy brak potasu. Zmęczenie, drżenie mięśni czy mrowienie kończyn to niekoniecznie przyczyna niedoboru elektrolitów, ale daje, niech daje nam do myślenia.
I kolejne. Jeśli oglądaliście materiał uważnie, to z pewnością zauważyliście, że pewne produkty, orzechy, ziarno, warzywa czy chociażby moja ulubiona fasola nerkowata dostarczą Wam nie tylko jednego, ale często trzech czy czterech pierwiastków. Dlatego na każdej diecie warto postawić na paleo, warto postawić na różnorodność, na gęstość odżywczą tego, co jemy. I to tyle w temacie elektrolitów i ich suplementacji bez suplementacji. Tematem mikroskładników, mikronutrientów zajmiemy się w kolejnym odcinku. Jeśli uważasz, że materiał jest przydatny, no to zostaw kciuka, napisz komentarz i udostępniaj, gdy ktoś pyta o elektrolity. Dzisiaj ja Wam już dziękuję za wspólnie spędzony czas i życzę standardowo dobrego dnia albo dobrego wieczoru, a na pewno dobrego życia. Do zobaczenia. Raz jeszcze wspomnę o wodzie, bowiem jeśli przypadkiem jesteście na redukcji, woda zwyczajowo ma zero kalorii, a potrafi dostarczyć Wam wszystkich czterech składników mineralnych.